Prawo u mnie to jest jakiś chyba...
Jest chłop i baba. Ja mam chłopa.
Tak, to chłopak ten po prawo.
No to chłopak jest, ale powiem ci naprawdę, lewa jest useless.
Chłop ma warkocza.
Ja jej w ogóle nie użyłem, bo
Przecież oni są tacy sami.
nie są tacy.
To są twins przecież.
No tak, ale mają inne umiejętności XD.
No. Dobra, odpalam już.
Jakie ma ta dziewczyna?
Ta lewa ma taki miecz, który prawie... Ona po prostu jest useless. Jakby jak już potem...
Może nie jest useless, tylko po prostu nie ulepszyłeś tej postaci.
Ten chłopak też ma miecz jakiś.
Co o tym sądzisz, ha?
Ulepszałem, ulepszałem, ulepszałem.
A ten chłopak jakie ma moce? Też ma tylko miecz.
Spoko, Migor.
Nie wiem jakie.
Ale na pewno...
Nie wiem na serio kogo wybrać.
Nie wiem, ja mam chłopa, chłop jest fajny, bo on...
Ale ten chłop taki brzydki, po gówno mu kolczyki. Po co ma kolczyki?
No, warkocza nawet.
No.
Warkocza w sumie.
Gówno, ja go chyba nie biorę.
Jak chcesz, ja cię uprzedziłam.
Nie no, ja szczerze mówię ci, że chłop jest o wiele lepszy. Przynajmniej moim zdaniem. Bo on ma takie tornado, które
Okej, to biorę. Ale to jakie mu imię dać? Pigeon.
Ja też poszedłem
Jak chcesz, możesz w każdej chwili zmienić.
Pigeon.
live, Haster, też mam live'a. Wiesz?
W każdej chwili możesz zmienić. O.
Tylko sobie wyłączę dźwięk w laptopiku. Chłopie, weź wyjąć po prostu.
Ale fajne, lol.
Moje imię może mieć dwie tylko literki. Mogę nazwać go Bo!
Bombki!
Magical Hurricane. A i co jest? Na PS mi pokazuje, że są 3 osoby, a na telefonie mi pokazuje, że jest 0.
Ej! To jest gówno.
A nie, i tak 0 pokazuje.
Serio muszę wziąć literkę? Muszę?
No literę musisz mieć.
Czy nie literka, to takie... Musi być litera?
No ja mam na przykład C, C, U, T, I, E. Q, Q, T. Taki mam nick.
Jak ja bym się nazwał?
Ja się nazywam Sakra, bo gram to dziewczyną.
Ja się nazwę Big Pipi. Może być?
No mnie śmieszne, ale okej.
Co?
Dobra, termin zbanowany, można grać.
Dobra, jak to miał być śmieszne, to nie było to śmieszne.
No, to właśnie.
Witaj, Shark! Pisałem do ciebie 3 grasz, a ty mi nie odpowiadałeś, no.
Hej, nazywa się Big Pipi.
Obraziłem się na ciebie, nie chciałeś mi odpowiedzieć. I Bloodhump.
Dwie osoby na live są ja i jeszcze ktoś, lol.
Smutno mi teraz jest.
Haster.
Co tam?
Wiesz, że ja mam live'a, to też XD.
Nice.
Rice, rice.
Łopanie! Czemu mi nie odpowiedziałeś? Ja czekam na odpowiedź, czy grasz? No ale czekam.
Nie gram.
A czy teraz to my gramy ranked, więc... Jak nie masz rangi, to Biblia to ale nie możesz.
Żyj, śmiej się, rozwalaj.
Nawet Paladinsów nie masz w sensie, więc...
I ten typ, co nie? Ten Caprice, ten trzeci u nas w drużynie ma tego. Nazwę za miliona. Żyj, śmiej się, rozwalaj.
Genos.
Ja to zaraz Minecrafta gram, nie wiem jak wy.
Ej, co jest? O, jest.
Ten taki Death Run to jest tak fajne. A na co jest w ogóle na tym Mineblock wygra, czy jak ten serwer co wygrasz, jak się nazywa?
Ja, ciekawe, czemu nie powiedziałeś.
Znowu double tank, czy nie?
CubeCraft.
Nie, nie chcę się tak robić.
CubeCraft.
Two tank, maybe again.
Ten, mówię ci, ten Hive jest kozacki.
Dobra, to dawaj tank.
Co nie, Paweł?
Albo w sumie to...
A co w ogóle to
Co?
Dobra, to dawaj double tank.
Double tank, let's go.
Ale czekaj, to jakby... Mamy Ajo, to Ajo jest jakby też takim tankiem, to nie ma sensu double tank.
Double tank, let's go. Weź, nie wiem w sumie. Aszka weź.
Wezmę postać, którą umiem grać dobrze.
Umiesz grać, czwarty level, by the way.
<laughs> No ale nie, no przecież dobry jestem Tiberiusem.
Ej, a jakie są ten minigry na tym, tym, co wygraliście w serwerze?
CubeCraft?
Mhm.
Egg Warsy, Skywarsy, Skyblock. Znaczy Skyblock to jest... To wszystko ci mówię, nie?
Beta Games i tam jakieś Lucky Blocks, Miner Warsy.
SSW, znaczy Survival Games.
Mine Warsy są fajne, to są party games, jakby w to gra, jak w to gra.
No. Lucky Blocki są, Skywarsy takie, Lucky Sky, Lucky Wars jakoś tak.
Oni mają Inarę.
Więc czekaj, powiedz wszystko, co jest, to ja powiem wszystko, co jest na tym, co ja gram.
No jest ten, są te Lucky Warsy takie, te Skywars z Lucky Blockami. Egg Warsy są, jest Skyblock, coś jeszcze było.
Tiberius.
Survival Game jest. Już dalej nie pamiętam, wiesz. <laughs>
O, typ miał platynę u nas w drużynie i Wiktor też.
Skywarsy są jeszcze. Hide and Seek jest. Dalej nie pamiętam. Ale jest więcej.